To miało być wielkie, rodzinne święto, moment pojednania i wyciszenia po tygodniach totalnego chaosu. Zamiast tego, imprezka po chrzcinach u Martyniuków zamieniła się w kolejny, choć tym razem cichszy i bardziej surrealistyczny spektakl, który wywołał w sieci lawinę pytań. W sieci właśnie pojawiły się zdjęcia z tego, co działo się już po wyjściu z kościoła, i są one absolutnie zdumiewające. Mamy tu obraz uchachanego Daniela, który bawi się, jakby świat nie istniał, nerwowo palącą papieroski Danusie, która rzuca mu lodowate spojrzenia, oraz tajemnicze resztki jedzenia pakowane do samochodu. Czyżby były przeznaczone dla wielkiego nieobecnego, dla Zenka? W minioną niedzielę, 26 października, syn Daniela Martyniuka i jego żony Faustyny przyjął swój pierwszy sakrament. Po uroczystej mszy w białostockim kościele, podczas której, jak donosiły media, Daniel siedział posłusznie z nietęgą miną, nadeszła wreszcie pora na świętowanie w bardziej swobodnej atmosferze. Goście udali się do eleganckiej restauracji na uroczysty obiad. Jednak już na pierwszy rzut oka widać było, że coś jest bardzo nie tak. Podczas gdy uwaga powinna skupiać się na małym Florianie i jego rodzicach, całe wydarzenie zostało zdominowane przez dwie rzeczy: szokującą nieobecność głowy rodu, Zenona Martyniuka, oraz zdumiewające zachowanie jego syna. Daniel, jak gdyby nigdy nic, jak zwykle, zdawał się bawić po prostu przednio, kompletnie ignorując powagę sytuacji i niedawny międzynarodowy skandal, który sam wywołał. W centrum tych zdarzeń, które rozegrały się w niedzielne popołudnie, znaleźli się oczywiście goście, organizatorka uroczystości, czyli Faustyna Martyniuk, wystrojona Danusia po metamorfozie, no i on, Daniel. To właśnie ojciec Floriana, mimo licznych i skomplikowanych perturbacji, ostatecznie zaszczycił wszystkich zgromadzonych swoją obecnością. Na zdjęciach widać go w pełnej krasie i jest to obrazek, który wprawia w osłupienie. Podczas gdy jeszcze kilka godzin wcześniej, w kościele, jego mina była nietęga i ponura, tak w restauracji nastąpiła zdumiewająca przemiana. Czarna owca rodziny, człowiek, który zaledwie kilka dni temu wywołał skandal na arenie międzynarodowej, teraz śmigał między gośćmi z talerzykami i, co najbardziej szokujące, wyglądał na przeszczęśliwego. Fotoreporterzy uchwycili go uchachanego, śmiejącego się szeroko i bawiącego się, jakby był na najlepszej imprezie swojego życia, a nie na rodzinnej uroczystości, która odbywa się w cieniu jego własnej kompromitacji. Ale ten obrazek radosnego Daniela był tylko jedną stroną medalu. Kontrapunktem dla tej beztroski była postawa jego matki. Uwagę fotoreporterów nieustannie przykuwała elegancka Danusia, która najwyraźniej nie podzielała doskonałego nastroju syna. Matka chrzczonego dziecka co i rusz wychodziła przed lokal na papieroska.
Te nerwowe wyjścia na papierosa, powtarzane wielokrotnie w trakcie przyjęcia, były wyraźnym sygnałem gigantycznego stresu. Ale to nie wszystko. Zachowanie Danuty wobec pierworodnego było lodowate. Na zdjęciach widać, że zarówno jej miny, jak i stanie plecami do pierworodnego sprawiały wrażenie, że między tą dwójką panowało napięcie. To nie było przypadkowe odwrócenie się. To wyglądało na celową, publiczną demonstrację. Autorzy materiału źródłowego zadają kluczowe pytanie, które ciśnie się na usta. Matka wciąż nie wybaczyła mu samolotowej burdy? Wszystko na to wskazuje. Mamy więc uchachanego syna, który zdaje się kompletnie nie przejmować konsekwencjami, i wściekłą matkę, która próbuje zachować resztki klasy w swojej oryginalnej stylizacji, ale jej mowa ciała i nerwowe palenie zdradzają wszystko. Jego agresja była tak niebezpieczna, że kapitan podjął dramatyczną decyzję o awaryjnym lądowaniu w Nicei. Tam Daniel został siłą wyprowadzony przez 6 francuskich policjantów i spędził noc w areszcie. Jego uchachana mina to twist, którego nikt się nie spodziewał. On zdaje się autentycznie bawić przednio, co pokazuje jego kompletne oderwanie od rzeczywistości i konsekwencji. Ale prawdziwy huk i najbardziej zdumiewający moment tej imprezki nastąpił na samym końcu. Po tym, miejmy nadzieję, spokojnym wieczorze, przerywanym jedynie nerwowymi wyjściami Danusi na niezliczoną liczbę dymków, Martyniukowie zaczęli się zbierać. I co zrobili? Zamiast po prostu wsiąść do samochodu i odjechać, rozpoczęli operację logistyczną. Skrupulatnie pakowali wszystkie prezenty i resztki jedzenia do samochodu. Tak, resztki jedzenia. W tym momencie gościom naprawdę mogły opaść szczęki. Z jednej strony mamy luksusową, elegancką restaurację, wystrojoną Danusię, prawdopodobnie swój słynny błękitny komplet z cekinami, białe kozaki i z torebką Louis Vuitton, a z drugiej strony scenę jak z typowo polskiej, oszczędnej rodziny, która pakuje na wynos to, co zostało na talerzach. Jaką więc grę prowadzi ta rodzina? Analiza tego, co zobaczyliśmy, jest porażająca. Mamy tu obraz kompletnej dysfunkcji. Daniel jest ucha, być może to nerwowy śmiech, a być może autentyczna, socjopatyczna beztroska człowieka, który wie, że i tak zawsze mu się upiecze. Danuta jest wściekła, jej miny i stanie plecami do syna to publiczny wyraz potępienia, którego nie jest w stanie ukryć nawet na chrzcie wnuka. Jej papieroski to symbol stresu, jakiego nie jest w stanie opanować. Zenon jest nieobecny, to największa zagadka. Czy to cichy protest? Czy ucieczka od wstydu? Czy początek końca jego publicznego wsparcia dla syna? A na koniec te resztki.
To jest najbardziej ludzki i jednocześnie najbardziej zdumiewający element tej układanki. Po co pakowali jedzenie na wynos? I tu pojawia się genialna w swojej prostocie i ironii sugestia autora artykułu źródłowego, która jest idealną puentą. Czyżby dla Zenka? Ta jedna krótka fraza rzuca na wszystko nowe światło. Król disco polo, głowa rodu, nie przyszedł na ucztę do wnuka, być może w proteście przeciwko synowi. Więc żona, Danuta, mimo wściekłości na Daniela, mimo nerwów, wciąż pełni rolę tradycyjnej żony i pakuje mu resztki z imprezy do domu? To obrazek tak absurdalny, tak tragikomiczny i tak polski, że aż trudno w niego uwierzyć. Podsumowując, imprezka po chrzcinach u Martyniuków była spektaklem, którego nie powstydziłby się najlepszy reżyser. Mieliśmy uchachanego skandalistę, który bawił się, jakby nic się nie stało, wściekłą matkę palącą nerwowo papierosa za papierosem i rzucającą mu spojrzenia pełne pogardy, wielkiego nieobecnego ojca króla, który wystawił całą rodzinę, a na koniec wielkie pakowanie prezentów i resztek jedzenia, być może jako symboliczny dar dla nieobecnego patriarchy. Zamiast święta, dostaliśmy kolejny odcinek mrocznej telenoweli. Sami zobaczcie zdjęcia z tej kuriozalnej imprezki. A co Państwo sądzą o tej sytuacji? Czy uchachana mina Daniela to już szczyt bezczelności, czy może próba ratowania atmosfery? Co myślicie o nerwowych papieroskach Danusi i jej jawnym okazywaniu niechęci synowi na chrzcie wnuka? I najważniejsze pytanie, jak interpretujecie nieobecność Zenka i te resztki pakowane do samochodu? Czy faktycznie Danusia wiozła mężowi obiad z imprezy, na którą sam nie raczył przyjść? Czekamy na wasze teorie w komentarzach.